Pierwsze dni, no dzisiaj mieliśmy pierwszy dzień wprowadzający, taki rozruchowy. Sprawdzaliśmy, która kuchnia podczas świąt była najlepsza, czy to serbska, czy polska, czy kolumbijska, czyli robiliśmy tkankę.
Przygotowania do drugiej rundy sezonu od badań posturalnych. Mierzymy tkankę, wagę i zobaczymy, jak po świętach nasi zawodnicy wyglądają. Zaczynamy!
Jutro, pojutrze mamy testy motoryczne z treningami. Tydzień kończymy grą wewnętrzną. Plan na miesiąc jest taki, żeby ciężko pracować. Dużo, dużo czasu poświęcimy na pewno kwestiom motorycznym.